Cześć, witajcie w Echa Krypto. Tu łapiemy najświeższe echa rynku kryptowalut. Inwestorzy na całym świecie czują, że coś się kroi. Na portalu X aż roi się od gorących dyskusji. Jedni są pełni nadziei i widzą hossę na horyzoncie, inni wstrzymują oddech, obawiając się nagłego tąpnięcia. Wskaźnik strachu i chciwości trzyma się środka, ale z lekkim przechyłem w stronę optymizmu. Co wpływa na te nastroje? Ostrożne kroki Australii, głośne ruchy wielkich graczy i próby stabilizacji w świecie stablecoinów – to wszystko odbija się szerokim echem na rynkach. Ale przejdźmy do rzeczy, bo mamy dla Was prawdziwe bomby informacyjne. Najgorętsza wiadomość ostatnich godzin. Australia stawia sprawę jasno. Żadnych szaleństw z kryptowalutami na antypodach. Rząd w Canberrze odrzuca pomysły na większe zaangażowanie w rynek krypto i zamiast tego skupia się na regulacjach. Chcą mieć wszystko pod kontrolą, zanim pozwolą na jakiekolwiek ryzykowne ruchy. Dla inwestorów w tym regionie to może być kubeł zimnej wody. Podczas gdy inni na świecie eksperymentują z nowymi pomysłami, Australia woli grać ostrożnie. To pokazuje ciekawą dynamikę. Jedni widzą w kryptowalutach przyszłość finansów, inni traktują je z dystansem, jakby to wciąż był dziki zachód. Jak to wpłynie na tamtejszy rynek? Na odpowiedź musimy chwilę poczekać, ale ten konserwatywny krok na pewno nie przejdzie bez echa. A teraz coś, co może zmienić reguły gry w świecie stablecoinów. Tether, gigant powiązany z wartością dolara, robi krok, na który wielu czekało od lat. Firma ogłosiła zatrudnienie nowego dyrektora finansowego, Simona McWilliamsa, i zapowiedziała pełny audyt swoich finansów. To nie jest zwykła zmiana w zarządzie. To sygnał, że Tether chce rozwiać wątpliwości, które od dawna krążą wokół jego rezerw. Czy naprawdę mają tyle dolarów, ile deklarują? Ten audyt może być przełomowy. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, Tether umocni się jako lider wśród stablecoinów, dając inwestorom większe poczucie bezpieczeństwa. Ale jeśli coś się nie zgadza, możemy być świadkami prawdziwego wstrząsu na rynku. Na razie traderzy i analitycy śledzą każdy ruch Tethera z zapartym tchem. To historia, która może namieszać w świecie krypto. Z kolei w Japonii mamy coś, co rozgrzewa serca fanów Bitcoina. Firma Metaplanet, znana z odważnych ruchów na rynku krypto, właśnie dokupiła kolejne sto pięćdziesiąt sześć bitcoinów, podnosząc swoje zasoby do imponujących dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt jeden sztuk. To nie jest drobna transakcja, to potężny pokaz wiary w przyszłość króla kryptowalut. Metaplanet wyraźnie stawia na strategię kupuj i trzymaj, traktując bitcoina jak cyfrowe złoto, które ma chronić ich kapitał w niepewnych czasach. Dla wielu to jasny sygnał. Jeśli takie firmy ładują swoje portfele bitcoinami, to może być zwiastun kolejnego wielkiego rajdu. Japonia od lat jest liderem w adopcji kryptowalut, a ten ruch tylko potwierdza, że duzi gracze nie zamierzają odpuszczać. Czy to początek większego trendu wśród korporacji? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Bitcoin znów jest na językach wszystkich. Czas na coin na dziś. I zgadnijcie, kto odbija się najgłośniejszym echem?
Bitcoin. Po zakupach Metaplanetu ten pionier krypto wraca na szczyt zainteresowania. Co sprawia, że jest tak gorący? To nie tylko pierwsza kryptowaluta w historii. To symbol finansowej rewolucji, który przyciąga zarówno zwykłych traderów, jak i potężne instytucje. Zdecentralizowany, odporny na cenzurę i coraz bardziej uznany przez świat biznesu. Bitcoin rośnie w siłę z każdym dniem. Ostatnie ruchy pokazują, że ma wsparcie tam, gdzie liczy się najbardziej. Od firm jak Metaplanet po entuzjastów na całym świecie. Jeśli szukacie coina, który łączy legendę z ogromnym potencjałem, Bitcoin to wybór, który wciąż odbija się echem na rynku. Dziękujemy, że byliście z nami w dzisiejszym Echa Krypto. Subskrybujcie kanał, by nie przegapić codziennych aktualizacji. Piszcie w komentarzach, o czym chcecie usłyszeć jutro. Może wasz ulubiony coin? Widzimy się jutro z kolejnymi echami rynku.